Cześć, witam Was serdecznie. Chciałam Wam w dzisiejszym filmiku pokazać moje wielkie zakupy spożywcze. Byłam dzisiaj w Costco i w Whole Foods. Opowiem Wam też, co to są za sklepy zaraz.
Dajcie znać w komentarzach, czy interesują Was w ogóle takie haule spożywcze i generalnie tematyka zakupów spożywczych, tego co jemy w ciągu dnia i ogólnie jak wyglądają sklepy amerykańskie i co tam można w nich kupić.
Więc moje dzisiejsze zakupy robiłam w Costco i w Whole Foods. Costco to jest taki sklep podobny do Makro.
Wszystko jest tam wielkie albo w ilościach hurtowych. Tu na przykład można kupić sobie 13 kg cukru, albo ogromniastą paczkę chipsów, albo na przykład 600 tabletek witaminy D lub innych suplementów albo leków.
Tylko żeby robić tam zakupy, nie trzeba mieć własnej firmy, można po prostu sobie wykupić członkostwo, które kosztuje tam od 50 do 100 dolarów rocznie. My ten sklep bardzo lubimy, dlatego że on ma bardzo dużo organicznych i dobrej jakości produktów spożywczych, plus też całą masę niespożywczych produktów. Na przykład też niektóre sprzęty AGD są właśnie z Costco. Oni tam mają naprawdę bardzo, bardzo dobre ceny tego wszystkiego, dlatego nawet przy tej płatności za członkostwo to się bardzo opłaca.
I oprócz tego na różne produkty oni mają jeszcze deale każdego miesiąca. Tutaj widzicie, jest taki zestaw wielu golarek <laughs> jednorazowych i one już są w dobrej cenie, ale teraz jeszcze dodatkowo przecenione 10 dolarów. Tutaj są szampony o pojemności ponad 1 litr, też przecenione. W dobrych cenach jest tam też elektronika. Ja ostatnio sobie kupiłam słuchawki bezprzewodowe Apple'a za chyba 30 dolarów mniej, a w tej chwili jest na przykład Apple Watch 85 dolarów off, ta seria piąta.
Whole Foods z kolei to jest taki sklep, który specjalizuje się w zdrowej żywności. Oni tam nie używają GMO, mają cały taki manifest na swojej stronie, czego oni tam nie używają, nie sprzedają w tym sklepie. No i normalnie jak nie ma pandemii, to jest tam taki fajny, gorący bar, także my tam często chodzimy, bo po prostu jak nie chce nam się gotować, to wiemy, że tam możemy sobie kupić taki zdrowy, świeży posiłek na ciepło. Pogadałam sobie 3 minuty i się już zasapałam. 39 tydzień ciąży jest troszkę ciężki momentami. <laughs> Jak nosiłam te zakupy, to w ogóle się straszliwie zasypałam. Często robię zakupy i w Costco, i gdzieś tam jeszcze, dlatego że w Costco no nie wszystko jest, tam jest jednak ograniczony wybór produktów. No i czasami nie chcę pewnych rzeczy kupować w takich naprawdę dużych ilościach. Także pokażę Wam najpierw, co kupiłam w Costco. Zacznijmy może od nabiału. Jajka 24. <laughs> Normalny rozmiar jajek to jest dozen, czyli 12 w Stanach. I te jajka kupiłam pierwszy raz. Zwykle kupowałam takie jajka marki Costco, organiczne, te są pasteurized. Ja wolę jajka pasteurized niż organiczne, dlatego że pasteurized to znaczy, że to są kury, które po prostu sobie biegają po wolnym wybiegu i które jedzą to, co chcą, to, co sobie tam z ziemi wygrzebią, a nie są karmione żadnymi karmami albo paszami. Nie widziałam wcześniej tych jajek pasteurized w Costco, także cieszę się, że mają je, bo widać, że je albo wprowadzili, albo po prostu ja ich wcześniej nie widziałam. Także super, one są też tutaj lokalne z naszych waszyngtońskich farm. 24 jajka, powiem Wam, że nie mamy problemu, żeby zjeść. Następne, że to są jogurty Nosa. My lubimy albo te jogurty Nosa, albo Elenos. Elenos to są takie też lokalne tutaj stąd z Seattle i kupiłam kilka w Whole Foods, to Wam zaraz pokażę. Mleko.
O matko boska, nie mogę tego utrzymać. <laughs> To jest organiczne mleko i to A2. To jest jakaś tam proteina, która podobno jest dużo lepiej przyswajalna i ma mniej laktozy niż zwykłe mleko. Ono jest organiczne i też ostatnio się pojawiło w Costco, zaczęliśmy je kupować i jest całkiem dobre. To są 3 kartony półgalonowe, czyli łącznie to jest półtora galona, czyli 6 litrów mleka. Dalej mamy bardzo dużo warzyw i owoców. Borówki. To są borówki, które bardzo lubię, one zawsze są twarde. Ja nienawidzę miękkich borówek i zresztą mój syn również nie lubi takich miękkich, rozpaćkanych borówek, to są zawsze twarde, <laughs> więc lubimy je kupować. I też są organiczne. Kiwi. To jest kiwi, które, słuchajcie, w środku jest żółte, a nie zielone. Ono się nazywa Sun Gold Kiwi. I to kiwi jest naprawdę dobre, ono jest słodsze niż takie zwykłe zielone. I ja po prostu je uwielbiam. Dlatego też nie mam problemu, żeby zjeść taką dużą pakę. Jabłka. One są małe. Kupcu jest w stanie zjeść takie jabłko na raz. Ja nie lubię zostawiać jakichś tam połówek, bo one potem brązowieją. Dlatego kupujemy te najmniejsze, jakie są. Sałatka Cezara. Moja ulubiona, ona jest też organiczna. To taki trochę <laughs> mój grzech, bo sałatka Cezara to nie jest najzdrowsza sałatka. Ale ta jest naprawdę bardzo, bardzo dobra, bardzo ją lubimy. Szparagi, jako że jest sezon na szparagi, też nasze lokalne, organiczne. Także muszę wymyśleć, co z tymi szparagami ugotować. Awokado, ale to jest moje awokado, które sobie tutaj leży na porczu i dojrzewa z ostatnich zakupów. Tam były chyba 5 sztuk, w tej chwili są już 3. Arbuzy organiczne, dwa takie małe, bezpestkowe. Nasz synek bardzo lubi arbuzy. Potem tak, ciąg dalszy warzyw i owoców. Maliny, czereśnie. Zaczęły się, słuchajcie, czereśnie. I wcześniej jedliśmy żółte, teraz kupiłam czerwone. I ten gatunek Rainier Cherries to są bardzo dobre czereśnie, też nasze tutaj lokalne. Strasznie je lubimy, zobaczymy, jak czerwone będą smakowały. I takie morelki. Też mam ostatnio fazę na morelki, bardzo lubię. I jest akurat dobrze u nas w domu, dlatego że ja lubię takie mniej dojrzałe, kwaśniejsze morelki, a mój mąż lubi takie miękkie, słodkie, także ja zaczynam pudełko, mój mąż kończy. Mój synek chyba ma po mnie, takie twardsze też woli. <laughs> Potem mamy tak, fasolkę. To jest fasolka ta haricot vert, czyli ta taka francuska, oni to nazywają French beans. Myśmy w ogródku mieli bardzo podobną w Polsce, także nie wiem, czy to jest jakaś specjalna odmiana, czy co, ale w każdym razie ona, jeżeli mieszkacie w Stanach, to zamiast green beans kupujcie te haricot vert albo właśnie French beans, bo one są bardziej chrupiące. My je bardzo lubimy robić na patelni z czosnkiem, trochę podlać bulionem, żeby się trochę jednak tak poddusiły i nasz synek też je bardzo lubi, to jest mega dobra fasolka. <laughs> Tutaj mam taką wielką pakę, pół kilo takiego miksu sałatowego ze szpinakiem, z różnymi tam odmianami sałat i to jest właśnie cena Costco, to kosztuje 4 dolary, czyli tyle samo co taka, wiecie, 1/3 w każdym normalnym sklepie.
To warzyw i owoców chyba tyle, a jeszcze tu mam pomidorki. To są pomidorki takie koktajlowe, nasz synek bardzo lubi, one mają miękką skórkę, my też je lubimy. Potem tak, łosoś. To jest mój ulubiony wędzony łosoś z Costco. On ma tutaj trzy rodzaje łososia w pieprzu, taki zwykły, naturalny i w koperku. I oprócz tego on ma jeszcze taki bardzo dobry cytrynowo-koperkowy sos w środku. I ja po prostu bardzo lubię tego łososia na jakimś bajglu albo jakimś kawałku chleba z serkiem Philadelphia i właśnie z tym kwaśnym sosem. Naprawdę pyszny. Bekon. <laughs> Nasz synek, słuchajcie, jest jakimś fanem bekonu i on na śniadanie potrafi zjeść po prostu garść bekonu, popić to sokiem pomarańczowym ostatnio. To jest taki trochę nie najzdrowszy bekon, powiem szczerze, bo on już jest pre-cooked, czyli taki przygotowany. Jego wystarczy położyć na patelnię na dosłownie 2-3 minuty i jest taki pyszny, chrupiący, ale on ma azotany, więc kupujemy go rzadko. No ale czasem można sobie zgrzeszyć, więc kupiłam ten bekon, no bo jest naprawdę <laughs> dobry. Potem tutaj mam następne grzeszne jedzenie, niezdrowe. Pudło croissantów. Te croissanty są naprawdę mięciutkie, świeże. Potem lubimy je robić z tostera, bo ich jest 12, także oczywiście ich nie zjemy w ciągu tam dnia czy dwóch. Kurczak! To muszę się przesunąć. Lubimy kupować kurczaki z rożna, dlatego że lubimy sobie zjeść piersi i potem z tych wszystkich udek i takiego mięsa, które bardziej trzeba dłubać, lubię na przykład robić naleśniki, takie na słono, albo enchilady z piekarnika w sosie takie zapieczone, albo nachosy,
które są fajnym daniem, przy którym pomagać mogą dzieci. I my te nachosy robimy w ten sposób, że wysypujemy po prostu takie kukurydziane tortille, chipsy na jakąś brytfankę z papierem do pieczenia. Mięso z kurczaka, które nam pozostanie, przyprawiam dodatkowo jakąś papryką, takimi przyprawami do taco. Wlewam tam trochę pomidorów z puszki i potem te chipsy posypujemy po prostu kukurydzą, fasolą, właśnie pomidorami z puszki, tym mięsem, oliwkami i dużą, dużą ilością sera. I to wszystko wkładamy do piekarnika na 400 stopni Fahrenheita. Pieczemy jakieś 10-15 minut i gotowe.
I jemy potem zapieczony z piekarnika, na przykład z guacamolą albo ze śmietaną. Kiedyś nawet robiłam pasztet, słuchajcie, z tego kurczaka i wyszedł bardzo dobry. Potem tu mam jeszcze, słuchajcie, kimchi. Ostatnio mam fazę na ostre jedzenie. Nie wiem, czy to jest jakieś hormonalne ze względu na ciążę, bo podobno ostre jedzenie wywołuje poród, nie wiem. Ale kupiłam sobie wielkie wiadro kimchi. Poza tym kimchi ma też probiotyki, bo to jest po prostu, jak ktoś nie wie, taka bardzo ostra koreańska kapusta kiszona. Oni tam też mają dział z książkami, z zabawkami. Kupiłam sobie właśnie dzisiaj dwie książki, znaczy sobie. Jedną sobie, to jest książka o ogrodach i roślinach tutaj w naszym rejonie północno-zachodniego Pacyfiku. I ona jest fajna, dlatego że ona pokazuje miesiąc po miesiącu, co trzeba robić w ogrodzie. Ja nie jestem takim ogrodnikiem, który wie, co robić i wszystko zawsze robi, a to mi się przyda, bo jak sobie zachcę coś na przykład zrobić w czerwcu, to wiem, otworzę tą książkę i zobaczę, co w czerwcu mogę zrobić w ogrodzie. I jeszcze jedna książka dla chłopcia. Takie 100 pierwszych słów. On ma już jedną taką książeczkę, którą bardzo lubi, a ta ma dodatkowo takie strony, które się odkrywają. Zauważyłam, że chłopcie bardzo lubi takie książeczki, które właśnie może sobie coś tam zrobić interaktywnego. I ostatnia rzecz.
Papier toaletowy w ilości kostkowej, tam jest, słuchajcie, 30 rolek. Był czas, kiedy oczywiście nie było papieru toaletowego na półkach, w tej chwili już można papier toaletowy normalnie kupić, dlatego <laughs> kupiłam, bo nam się po prostu kończy. Także to jest wszystko to, co mam z Costco. Teraz pokażę Wam, co kupiłam w Whole Foods, czyli w tym sklepie ze zdrową żywnością. I generalnie po prostu dokupiłam tam takie rzeczy, których albo nie chciałam kupować w dużej ilości w Costco, albo takie, których po prostu w Costco nie ma. Już jakiś czas temu Amazon kupił Whole Foods, dlatego teraz z członkostwem Prime można robić zakupy z dostawą tego samego dnia właśnie przez Amazon. My często tego używaliśmy. Więc tak, tutaj kupiłam <laughs> tortilla chips, czyli właśnie chipsy do tych nachosów, które chciałam zrobić z kurczakiem z Costco. Tutaj też kupiłam takie chipsy, one się nazywają veggie chips, ale to są chipsy normalne ziemniaczane z domieszką jakichś tam warzyw i smakują jak polskie prażynki, ja je bardzo lubię. I chłopcio też je lubi, mój synek. Potem tak, tu jest sok pomarańczowy. Ja lubię sok pomarańczowy, który ma jeszcze wapno i witaminę D. No teraz w ciąży szczególnie dużo wapna muszę jeść i tego kupiłam sobie dwa kartony, bo to jest sok, który najbardziej mi smakuje. Potem mam tutaj kefir, organiczny kefir zwykły, taki z pełnego mleka. Jest, słuchajcie, ciężko dostać w sklepach normalnie. W Whole Foods zawsze jest kilka rodzajów, także w Whole Foods często kupuję właśnie kefir. Tutaj następna rzecz to jest śmietana, taka zwykła, 36%. W Costco śmietana przychodzi o w takim kartonie. <laughs> Myślę, że 1,5 litra śmietany to jednak będzie nam ciężko zużyć. Okej, tutaj mam jeszcze drugą torbę. I tak, tutaj mam grzanki do sałatek, Cezar i takie czosnkowo-maślane. Sporo jogurtów. W Costco, oprócz tych jogurtów Nosa, takich owocowych, które kupiłam, nie ma greckich jogurtów w jakimś dużym wyborze. Oni mają jeden taki swój jogurt beztłuszczowy. Ja generalnie lubię pełnotłusty nabiał. To są moje ulubione greckie jogurty. Greckie jogurty w Stanach są trochę inne niż w Polsce, dlatego że zauważyłam, że w Polsce greckie jogurty są głównie tłuste. Greckie jogurty w Stanach mają różne te przedziały jakby zawartości tłuszczu, ale one mają bardzo dużo protein, także taki, słuchajcie, kubeczek jogurtu ma 18 gram protein, także to jest super wartościowe śniadanie. Ja kupuję pełnotłusty 5%, bo po prostu uważam, że taki nabiał jest zdrowszy. I tych jogurtów mam kilka tutaj, bodajże 4 chyba. Potem następny typ jogurtu, który lubię, to jest taki islandzki jogurt skyr. To się niedawno zaczęło w Stanach pokazywać i to ma jakieś tam specjalne kultury bakterii. To jest też jogurt pełnotłusty i on ma 11 gram protein. Trochę mniej niż grecki, ale też nie najgorzej. I dwa Elenosy, to są nasze lokalne jogurty greckie tutaj na miejscu robione. Je albo można kupić w wersji naturalnej, albo w wersji z jakimiś owocami. Oni używają prawdziwych takich pire z owoców. Tu jest jedno Marionberry, czyli jakaś taka, jakiś rodzaj tam jeżyny czy czegoś. I passion fruit, czyli passiflora. Co to jest passiflora? Jest taka coś passiflora? Nie wiem. I on ma takie fajne czarne pestki, to też lubimy go właśnie. Ser żółty i szynka. Nie chciałam kupować wielkich opakowań, także kupiłam właśnie małe w Whole Foods. Truskawki.
Oj. Zobaczyłam, że były organiczne i w dobrej cenie i tak ładnie wyglądały i mi zapachniały, więc kupiłam też truskawki. Strasznie dużo owoców mamy, no ale to dobrze, zdrowo. Majonez taki o. I słuchajcie, ostatnia rzecz, łosoś.
To jest łosoś z rzeki Copper z Alaski i właśnie w maju jest na niego sezon.
To jest całe w ogóle wielkie wydarzenie. Przylatuje samolot Alaski, oczywiście Alaska Airlines tutaj bierze udział w tym całym wydarzeniu, który jest w ogóle pomalowany w łososia. W restauracjach jest cały festiwal jedzenia tego łososia z tego właśnie Copper River. Drogi jak zboże po prostu, ale jest naprawdę dobry, jest taki soczysty, po prostu jak się go ugrilluje, to jest pyszny, nie trzeba go nic w ogóle przyprawiać. I to jest, słuchajcie, wszystko z moich dzisiejszych zakupów.
Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!